Kotarz i Hala Jaworowa to bez wątpienia jedne z popularniejszych miejsc w Beskidzie Śląskim. Pomimo swej popularności warto się na nie wybrać, omijając zatłoczone szlaki, wędrując leśnymi duktami. Przemierzając to niewielkie pasmo lokalnymi ścieżkami, zapraszam Was do wspólnej wędrówki.
Witajcie, witajcie. Ja dzisiaj przyjechałem do Brennej Bukowej. E, chcę sobie zrobić krótki wypadzik na Kotarz. Krótki z tego względu, że będzie to trasa około dziesięć kilometrów, więc nie będzie to jakaś specjalnie długa. Jednakże ona będzie, myślę, na tyle interesująca i ciekawa, dlatego że będzie ona przebiegała pozaszlakowo. Dlatego, że chcę też Wam pokazać miejsca, do których warto przyjść i warto, z których warto też czasami po prostu zboczyć, czyli ze szlaków, które tutaj w tym rejonie są dość mocno oblegane, szczególnie dzisiaj, czyli w dniu jedenastego listopada. A generalnie rzecz biorąc, e, szczyt Kotarza bardzo lubię z tego względu, może nie sam szczyt, znaczy też jest bardzo ładny widok ze szczytu, choć nie jest to dookolna panorama, natomiast bardzo lubię okolice Kotarza z tego względu, że e, koło Kotarza zaraz znajduje się Hala Jaworowa, na którą dzisiaj sobie też wejdę oczywiście, z której rozlega się jeden z ładniejszych widoków moim zdaniem w całym Beskidzie Śląskim. No jest to takie fajne miejsce, na którym sobie można odpocząć i trochę się też zregenerować, rozstawić się z, z jakimś tam kocykiem, zrobić sobie piknik. Choć dzisiaj już pogoda akurat może nie jest taka zachęcająca do tego typu aktywności, no bo w końcu listopad, trochę już się chłodno zrobiło, to mimo wszystko e, bardzo fajnie jest tam zawsze wrócić i nacieszyć oko, nacieszyć oko ładnymi widokami. Zostańcie ze mną i ruszamy na Kotarz. Oczywiście e, trasa przemarszu będzie zamieszczona w opisie tego filmu, więc spokojnie będziecie wiedzieli, skąd ruszałem, którędy przemierzałem i jakimi ścieżkami warto tutaj wędrować. A więc zapraszam Was na tą krótką relację. A ja powoli się wspinam do góry. Idę cały czas sobie taką przyjemną ścieżką. Nie jest to nic tutaj, że tak powiem, trudnego, czyli stromego. No i idzie się bardzo przyjemnie.
A mi w tym miejscu pojawił się ładny widok na trzy kopce, później Klimczok i Magurę, czyli grupa Klimczoka. No a tu widać ładnie też schronisko pod Klimczokiem. Nazwa trochę tak wprowadza w błąd, bo nazywa się, że jest pod Klimczokiem, a tak naprawdę jest na stokach Magurki, Magury w zasadzie. Nie wiem skąd akurat taka nazwa, ale tak się przyjęło i tak to schronisko się nazywa. A ja natrafiłem teraz na brzuskę, na złamaną brzuskę, a w zasadzie ściętą. Ja sobie wykorzystam z tej brzozy korę, dlatego że chcę sobie zrobić dzisiaj ognisko małe i chciałbym właśnie sobie je rozpalić. I do, tej, do tego celu właśnie mi się przyda bardzo dobrze kora brzozy, która dobrze służy za rozpałkę. Nawet specjalnie nie muszę nacinać. Sprawdzę, czy jest sucha, jest sucha. Dobra, coś tu mamy, więc spoko, myślę, że to wystarczy. Schowam do spodni, to mi przeschnie. A ja już docieram na szczyt Kotarza, dosłownie zostało mi ostatnie dwadzieścia metrów i zdobywam ten wierzchołek, na którym to znajduje się charakterystyczna wiata oraz ołtarz europejski, bar i przekaźnik, który mogliście widzieć telewizyjny. Ja chcę wam jeszcze pokazać panoramkę, zrobić co gdzie widać właśnie spod Kotarza. Za tym masztem zaraz znajduje się szczyt Skrzycznego, taki charakterystyczny wierzchołek z masztem, z przekaźnikiem telewizyjnym. Później mamy Małe Skrzyczne, Kopę Skrzyczeńską. Tu już oddali Malinowska Skała, Zielony Kopiec, a tu już przede mną ten grzbiecik to Malinów. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wędrówkę dzisiaj szlakiem. Ja idę teraz tą ścieżką, którą widzicie za mną, czyli też poza szlakiem, i schodzę sobie teraz w kierunku Polany Jaworowej. Spadam już stąd, bo naprawdę dzisiaj momentami łeb urywa, tak mocno dmucha. No i już ze szczytu dosłownie po dziesięciu minutach docieram do hali Jaworowej, która prezentuje się w taki oto sposób.
A ja będę zmierzał w tamtym kierunku teraz. Przejdę sobie przez saluśką polankę i wejdę tam na ten, na ten wierzchołek. Tam gdzieś się będę starał rozlokować i znaleźć miejscówkę na jakieś ognisko, żeby sobie podsmażyć jajeczka, które zabrałem, i zrobić sobie sadzone na boczku i na oscypkach. Taki mam zamiar, taki mam plan. A Hala Jaworowa to jest miejsce, na którym, w którym po prostu wypasano owce, stąd właśnie też taka ogromna połać trawy, na której, która jeszcze nie zarosła lasem, z tego względu, że ten wypas trwał tutaj bardzo długo, bo aż do lat sześćdziesiątych, a pierwsza bacówka powstała tutaj w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, więc przez kilka wieków był tu prowadzony, o matko, ale wieje, wypasowiec. Jedynie dłużej był prowadzony wypasowiec na Starym Groniu, bo do lat siedemdziesiątych, na którym też to znajdowała się taka prymitywna bacówka. Czyli to dokładnie jest tutaj, zaraz następny grzbiecik. A tak jak już wcześniej pokazywałem, to właśnie w kierunku wschodnim pokazuje się nam jeszcze raz tutaj cały grzbiecik grupy Klimczoka. Natomiast już na zachód, w kierunku zachodnim taki widoczny tam na końcu maszt, to Łysa Góra, najwyższy szczyt Beskidu Śląsko-Morawskiego, tysiąc trzysta dwadzieścia cztery metry. Bardzo popularny szczyt i bardzo dużo też ludzi tam do niego wchodzi, więc ciężko tam zastać raczej taki okres, żeby było cicho i spokojnie, ale za to inne grzbiety Beskidu Śląsko-Morawskiego, które tu możecie widzieć teraz, które widzicie na horyzoncie, też oferują wiele ciekawych i spokojnych szlaków. Natomiast ten grzbiecik tutaj przede mną, o, chyba dobrze pokazuje, no to już mamy tutaj Stożek, no i dalej tym grzbiecikiem granicznym podążając to Soszów, Cieślarów, no a tu na pierwszym planie melduje się nam Wielka Czantoria, tuż obok niej zaraz Równica, wierzchołek Równicy. A ja w końcu już zszedłem z tej polany, już z tego huraganowego wiatru momentami. I teraz sobie tu będę odbijał w prawo na tą ścieżkę, która jest troszeczkę, może nie, że niewidoczna, ale na pewno łatwiej się zapomnieć i pójść prosto, a to trzeba skręcić w prawo.
A ja już sobie drugie śniadanko ogarnąłem. Zrobiłem sobie, tak jak mogliście widzieć, sadzone. O, tak się prezentuje moje sadzone z oscypkami i z boczkiem. Oraz herbatka z goździkami. Oczywiście z kubkiem odpowiednim do tego. Więc smacznego.
A już jestem po przerwie. Zjadłem sobie sadzone, wypiłem herbatkę z goździkami, więc się posiliłem, najadłem, bo już byłem bardzo głodny. Trochę nie było łatwo to wszystko, że tak powiem, rozpalić, dlatego że drewno też było wilgotne, długo się tliło, długo, długo mi się ono paliło, ale w końcu jak już nabrało temperatury, no to w końcu ten ogień zatrybił i zaczęło się to wszystko fajnie, niezbyt intensywnie palić, tak jak chciałem. Dzięki temu też ta temperatura nie była taka wysoka i fajnie wszystko mi się usmażyło. No wiatr mi trochę przeszkadzał, dlatego że po prostu ciągle mi gdzieś kręcił ten dymem i kręcił, nie umiałem po prostu stanąć w jednym miejscu. No i tak trochę było sporo manewrowania przy tym gotowaniu, ale bardzo fajnie, bardzo dobre to wyszło. Jedynie co następnym razem to chyba sobie pokroję te oscypki po prostu na plasterki, wtedy na pewno lepiej sobie, e, lepiej mi się one podsmażą. No i też zapomniałem się akurat e, troszeczkę patelnię sobie natłuścić, e, zanim boczek tam wrzuciłem. Mimo że boczek tłusty, to jednak temperatura była na tyle wysoka, że mi się trochę przypalił. Ale tak poza tym to bardzo dobre i fajne takie jedzenie jest sobie zrobić i zjeść właśnie na takim wolnym powietrzu z herbatką. Naprawdę smakuje to wyśmienicie, szczególnie jeszcze jak w górach się jest, się człowiek trochę zmęczy, no to już w ogóle jest takie, taki, takie ciepłe danie w sam raz idealne. Pogoda dopisała, bardzo fajne warunki. Dziś na szlaku troszkę błotka, ale nie za wiele. Na początku gdzieś tam było generalnie sucho, w nocy troszkę przymroziło. Słoneczko ładnie grzeje, fajnie, cieplutko. Natomiast jedynie co, no to ten wiatr trochę dokuczał. Jak to mówi staropolskie przysłowie, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Ja akurat powiedziałem, że mało błotka było. I gdy to powiedziałem, że mało błotka było dzisiaj na trasie, tak nagle waliłem się w jakąś błotnistą drogę, którą, jak widać, musiano ściągać drewno. Czasami trzeba i umyć buty. A ja już dotarłem do dzielnicy Brenna Lachy, więc moja wycieczka już dobiega końca, więc dzięki bardzo za dzisiejszą uwagę i oczywiście zachęcam Was do dalszych odwiedzin mojego kanału, jak i również oglądania innych filmów, innych materiałów, które gdzieś tam na moim kanale się znajdują. No i zachęcam Was także oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił, a się waha, zastanawia, to będzie to bardzo miłe wsparcie.
dla mnie, no i takie motywujące też do dalszej pracy. No i do zobaczenia na następnym wypadzie. Oczywiście miejsca ani celu jeszcze nie znam, a więc na razie i pozdrawiam. Do zobaczenia.